Hello, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w nietypowym odcinku, bo uwaga, jest to przegląd aktualizacji. Coś, czego nie robię, ale aktualizacji, której wy jeszcze nie macie. Bardzo dziękuję eacreatornetwork za udostępnienie mi wersji wczesnej gry razem z dodatkiem The Sims 4 razem raźniej. Serducho dla was EA. Moi drodzy, jesteśmy w kasie. Nietypowo w kasie i tak, od razu mówię, to co lata tutaj z moją nazwą z EA App, to nie ja dodałem, tylko to już jest w tej wersji gry. Ale tak, moi drodzy, jesteśmy w kasie, bo robimy bardzo fajną rzecz. Fajną rzecz, którą jest genetyka, ale to zaraz zobaczycie dlaczego. Dlatego, moi drodzy, dzięki dostępowi do dodatku wcześniej dostałem też dostęp wcześniej do aktualizacji i mamy możliwość grania niemowlęciem. O mój Boże! Dobra, moi drodzy, i mamy dostęp do niemowlaków, co jest w ogóle wow! Dobra, może imię, nie wiem, może nie Danuta, Anna, Ania, może być. Niemowlaki mają 6 cech. Jest emocjonalna, ostrożna, rozpromieniona, ruchliwa, spokojna, wrażliwa. Mają wiele emocji, łatwo ich rozbawić, ale trudniej uspokoić, gdy wpadają w zły nastrój. Ci Simowie lubią to, co już znają i potrzebują więcej czasu na oswojenie się z nowymi przeżyciami, miejscami i simami. Ci Simowie są rozchichotani, pełni uśmiechu i lubią interakcje z innymi simami, ale wymagają więcej uwagi. Ci Simowie są w ciągłym ruchu i bez ustanku chcą się bawić, ale często mają problemy z zasypieniem lub skupieniem uwagi przez dłuższy czas. Ci Simowie lubią obserwować świat, rzadziej płaczą lub wpadają w złość i nie męczą się aktywnością tak szybko jak inne niemowlęta. Wykazują jednak mniejszą chęć samodzielnego odkrywania świata i wrażliwa. Ci Simowie są bardziej podatni na wysypkę od pieluszek, często są wybredni w kwestii jedzenia i łatwiej stają się nadmiernie pobudzeni od intensywnej zabawy czy interakcji społecznych, jednak gdy są spokojni, bez problemu przesypiają noc. Ja bym dał ruchli. <laughs> W ogóle to, jak te dzieciaczki tutaj są na tej takiej podusi, to jest tak urocze. No i tak, dzieciaczki mają właściwie te same, większość tych samych strojów co toddlery, w sensie małe dzieci. No, kilka jest z tego co widzę takich ekskluzywnych, że tak powiem. Na przykład ta bluza, to też chyba, tak mi się wydaje. Ta bluza jest na pewno u toddlerów, to chyba też jest nowe. Nie wiem, czy to nie jest nowe, bo tego nie kojarzę. Dolne części.
Ona się tak słodko przekręciła na brzuszek. W ogóle ta podusia znika, jak się tak weźmie, patrzcie. No tak, mamy oczywiście pieluszkę tutaj w różnych kolorkach. Takie spodnie, takie krótkie spodnie, zwykłe dżinsy, takie leginsy trochę. Tu też mamy takie dżinsy, tu spódniczka, tu mamy takie dresowe spodenki i tu mamy takie też dresowe spodenki. Dobra, a na całe ciało? Na całe ciało jest trochę. Mamy coś takiego. Takie na zimę to jest. Ale urocze. Takie ogrodniczki. To też małe dzieci mają, to też. To też, to jest nowe. Tak urocze, to jest tak urocze, że ja pierdzielę. <gasps> To jest przecudowne. No zobacz. Mamy taką sukieneczkę jeszcze. Taką piżamkę, taką sukieneczkę. Tutaj takie body. Takie body. I takie body. Mamy rajstopki i skarpetki. Dwie pary rajstopek i skarpetki. Buciki. Mamy takie zwykłe buciki. Mamy jeszcze tak. Ja nie wytrzymam te dźwięki, jakie wydaje. Ojej, są tak urocze. Mamy jeszcze takie buciki i takie coś. Dobra, dajmy, nie wiem, coś. I włoski, włoski, zapomniałem o włoskach. Mamy coś takiego. Mamy jeszcze takie dłuższe, takie. Przecudne, przecudne, prześmieszne i przeurocze. Mamy jeszcze takie. Wiadomo, małe niemowlęta mają mniej włosków, więc na przykład to jest dla mnie i to w ogóle bez sensu. No ale okej. Mamy takie i jeszcze coś takiego. Te włoski w ogóle są tak, wszystkie są tak urocze. Nie mogę. Nie mogę, to już w ogóle. Mamy tak kapelusiki. Mamy ten taki... O, i to jest fajne, bo to jest taki hełm, który pozwala jakby, bo często dzieci po tym jak się urodzą mają zniekształconą czaszkę i to jest hełm, który umożliwia to, że ta czaszka rozwija się w poprawnym kształcie. Fajnie, że takie rzeczy też są. Przeurocze! Przeurocze! Te łóżka w ogóle. Mamy jeszcze taki turbanik, też urocy. Pamiętam, moja siostra bardzo często chodziła w czymś takim. Mamy okularki też takie i takie, ale to... <gasps> I one są normalnie z taką opaską. Ale fajnie. To, co też doszło w tej aktualizacji, tutaj musimy... To są bardzo fajne detale.
Ponieważ to są takie znamiona. Nie wiem, czy to są na pewno znamiona, czy tak się to pełnoprawnie określa, ale no coś takiego. Takie plamki. Te usuńmy, to już widzieliśmy. Takie pod oczami też są. I te plamki na przykład mają kilka kolorków, żeby mogły dojść bardziej pasować do różnych kolorów skóry. I też mamy takie tutaj na szyi z dwóch stron i takie. Okej, i ząbki. Nie wiem, co to był za dźwięk, nie mam bladego pojęcia, ale okej. Ale jeszcze z tego, co wiem, to są na całym ciele. No oczywiście, patrzcie, tutaj na pleckach, tu na rączkach, na nóżkach też i tutaj jest jakaś, no bardzo fajnie, że takie coś dodali. I to nie wszystko, bo małe dzieci małymi dziećmi, ale takie rzeczy też doszły do dorosłych simów. Patrzcie. Też są dosłownie w tych samych miejscach, bo z tego, co dobrze kojarzę, to one będą normalnie jakby z wiekiem przechodziły. Toaleta na twarzy to nie są wszystko. To nie jest wszystko. Eliza, proszę się tu rozebrać dokładnie, ponieważ jak widzicie, tu również mamy blizny. Na przykład mamy bliznę po cesarce, po cesarskim cięciu. Mega. I tu też mamy te same dosłownie w tych samych miejscach, nie? Tak jak wcześniej wam mówiłem. Nie wiem, jak to nazwać, ale to blizny, nie... Ciężko mi znaleźć dokładne określenie na to, co to się nazywa, więc jeżeli wiecie, to napiszcie w komentarzu, bo wydaje mi się, że to będą blizny. Nie, znamiona? Znamiona prędzej, nie blizny, przepraszam. Znamiona. Jak już to są znamiona. I też tutaj na udach takie. I, moi drodzy, rozstępy. Rozstępy. Wiem, że to są rzeczy, które jakby niektórych brzydzą. To nie, jakby nieraz słyszałem, że kogoś brzydzą rozstępy. Okej. Kto pytał? No dzięki temu bardziej jakby wszyscy mogą siebie reprezentować. To jest w ogóle mega fajne. Mega cool. Naprawdę. No i też mamy w różnych tak tutaj, żeby dostosować do różnych odcieni skóry. No i tak, oczywiście skoro doszła nam nowa grupa wiekowa, no to musiały też dojść nowe obiekty. No i oczywiście się nie mylicie. Tak więc sobie tutaj zrobimy taki mały kącik dla maluchów. No i tak, jakie mamy obiekty? Tu już widzę nowe. Jakieś dekoracje. O, tutaj takie... O, no jakieś takie nożycki, jakieś tutaj, wiecie, patyczki do uszu. Tutaj też jakieś cute. Szczególnie, że, moi drodzy, ja pamiętam jeszcze, jak moja siostra była takim bubasem. Całe wspomnienia. A ona teraz już... Czekajcie to, że ona ma ile? 9 lat! 9 lat. Tu mamy też jakiś dywanik. Tu mamy takie pieluszki.
Też z jakimiś tutaj przyborami. Tu mamy taki kosz dziecięcy i tu są też pieluszki. Tutaj mamy zamknięty kosz. Tutaj mamy kosz z takimi rzeczami. To też fajnie na przykład no, po prostu normalnie w łazience będzie można użyć i to też. Więc jakby fajnie, że dodali takie versatile rzeczy, że tak powiem. Tu mamy taki kosz. Tu mamy grzechotki. I tu jest nowa zabawka, koala. Tutaj mamy półkę na książki. No taka biblioteczka. Urocze. Tu jeszcze mamy taki dywanik. Ma też nowe wziorki. Dobra, o i się zaczynają rzeczy. Tu <clears throat> jest kojec. Teraz wam się przyznam, że naprawdę musiałem się upewnić, czy to na pewno jest kojec wcześniej. Przenośny, uwaga, przenośny. Można go wrzucać do wyposażenia Sima i na przykład jak gdzieś idziemy, to później można go, wiecie, dodać do wyposażenia. No niech na razie stoi tutaj. Tu mamy taki nowoczesny, ładny kojec. Plus do tego kojca doszło też łóżeczko dla małych dzieci. A to dlatego, że doszły też kojce, które są w zestawach z łóżkami dla małych dzieci, które już są w grze. Na przykład tak jak tutaj mamy zestaw. Czy też zestaw mamy... O tutaj, patrzcie. Tu jest kojec i tu jest łóżeczko dla dzieci. O, tu mamy jeszcze coś takiego. Taki duży koszyk. I tu mamy jeszcze taki koszyczek. Czy on będzie mieć różne... Tak, ma różne zwierzątka, patrzcie. Maliska, to nie wiem co jest. I ma misia. Dobra, i coś jeszcze? Z tego co wiem, miała dojść jeszcze jedna lampa. O, to jest ta! Patrzcie, ona ma liska! Cholernie urocze, naprawdę. I tu jeszcze doszedł taki stoliczek, na którym można tą lampkę na przykład postawić. <gasps> Jest! Mamy ogromną lamę pluszową. O mało co nie zapomniałem, moi drodzy, bo pojawiła się jeszcze kilka nowych rzeczy, na przykład taki płot. Płot to jest bardziej taka barierka ochronna dla dzieci. Zdarzają się osoby, które na przykład mają faktycznie jakieś tam wygospodarowane miejsce, gdzie są dzieci i stawiają takie barierki. Plus do tego jest oczywiście bramka. I to nie jest tylko przed dziećmi, ale też na przykład przed małymi dziećmi. Już póki tu jesteśmy, to wam pokażę. Możemy zabezpieczyć to przed dziećmi. I teraz po prostu dzieci nie mogą, wiecie, przez to przepełzywać albo po prostu przechodzić. Nie wiem, czy to też tyczy się dzieci jakby w wieku szkolnym, raczej nie. Raczej to chodzi o małe dzieci i niemowlęta. Wiem, że małe dzieci mogą to rozwalić na przykład. I patrzcie, i to możemy przeciągnąć na przykład do Elizy, do wyposażenia. Po raz pierwszy spróbuj kaszki na wysokim krzesełku. O, o. I patrzcie, tutaj jest kilka kaszek jakichś różnych.
I na przykład widać, czy spróbowała, czy nie, bo dzieci mogą jakby lubić albo nie lubić czegoś. To też przetarte mango, o. To powinnaś lubić, moja droga, bo mango jest wspaniałe. <gasps> Lubi! Smakuje jej. Ohoho! Ona robi samolocik! Weź, kliknę umyj. Chcę zobaczyć jak, gdzie...
Chloe
Aha. Myślałem, że nie wiem, w zlewie jak w dwójce na przykład. Jest, tak, jest taka opcja. Jakby to dlaczego ona nie użyła jej od razu?
Bipatino.
Aha. No i tu jest faktyczna, nie ma... Taka wanienka tu się pojawiła. Straszne marnowanie wody. Tylko wam powiem. Ja pierdzielę, ale urocze.
Stephania.
Nie no, tu nie. Opieka nad małym dzieckiem. Oczywiście też można karmić piersią z butelki. Nakarm z butelki.
Ibao. Gumao Nubu.
Nie chcę butelki, bo już poznała na wysokim krzesełku. Baw się w akuku. Chcę powiedzieć, że nie wiem, czy zauważyliście, że to w ogóle wygląda inaczej. Jakieś aktywności, czuło. Okej. O, i mały off-top od razu, póki Bob tutaj gra. Teraz nad umiejętnościami będzie pojawiała się ikonka, jaka to umiejętność aktualnie jest rozwijana. Bawi się zabawką. O, kliknę użyj pieluszki. I teraz śmierdzio. Chodź, Eliza, nie będziesz nic piła. Przewiń. Z kawą ryzykownie, ale okej. No, odstawiłaś.
Chloe Bim.
Patrzcie, spadła pieluszka. Ino jest oczywiście do wyczyszczenia, nie? W sensie do wyrzucenia. O, jest śpiąca. Chodź, Bob, Bob, Bob. Połóż ją do łóżka. Połóż mu. O, i założyły ten piękny strój. Ale uroczo. Pocałuj na dobranoc. How cute. Staraj się zasnąć. I co? I co, uda ci się? Aha. Widzę, że jednak ci się chyba nie uda zasnąć, skoro się już rozbawiłaś. O, jednak udało ci się zasnąć. Łóżeczko też może być upgrade'owane. Można je zmienić, uwaga, na łóżko dla małego dziecka. Czyli tak jak wam pokazywałem, każde jakby łóżko ma, każdy kojec ma jakby swoje łóżeczko, więc po prostu po kliknięciu ulepsz, tak, to wtedy się zmieni na te nowe łóżeczko. Mnie zastanawia też jeszcze jedno, ten Mobi Brzdąc, czy co to tam oni mówią, że to jest. Więc ja też tutaj dodam inne łóżeczko, bo tam to jest Ptaszki. Dobra, leć tam. W ogóle ten mobi brzdąc kosztuje stówę. A łóżeczko dla małego dziecka... No. I też trzeba mieć umiejętność. Aha! To pewnie ma wpływ w ogóle na ulepszenie dziecka, chciałem powiedzieć. Na uśpienie na przykład młodej. Tak szczerze powiedziawszy, to wydaje mi się, że to już jest na tyle, jeżeli chodzi o dzieci. Tak mi się wydaje. Bo jakby nie ma co ukrywać, jakby w dodatku <laughs> będzie znacznie więcej rozgrywki, ale to już w ogóle, to już zostawiam wam na później. Jutro zobaczcie Let's Play. Teraz też was zapraszam w ogóle na inne filmy, ponieważ dzisiaj pojawiły się 3 jednego dnia. Puh, szok. W tych innych filmach możecie zobaczyć obiekty, jakie doszły do gry, a jutro zobaczycie Let's Play z The Sims 4 razem raźniej. Jeżeli chodzi o małe dzieci, to faktycznie to już jest wszystko. Tu zmieniło się jeszcze w jednej rzeczy. Znaczy jedna rzecz doszła. Miej dziecko z nauki. To jest interakcja, która kosztuje 1200 simoleonów. Patrzcie, Elisa teraz idzie jakby z Bobem. W sensie idzie się dopytać Boba o to, czy mu pozwala, czy Bob jej pozwala na coś takiego. I Eliza sobie po prostu, patrzcie, znika i to się nas upewnia, czy na pewno chcemy. Mówimy, że jasne, chcemy. Tu jeszcze na szybko wam pokażę, że do gry doszła nowa kołyska. To jest pierwszy raz, gdy dla małego dziecka doszła kołyska od początku gry. Nie licząc oczywiście tutaj, cały czas to mówię, ale nie licząc tych kołysek, na których tutaj teraz nie mam, ale tych dla okultyzmów, czyli dla wampirów, dla kosmitów, tak, no bo to są wiadomo inne rasy, więc one muszą mieć. Patrzcie, Eliza rodzi! Urodziła córeczkę, niech będzie Maja. Drugą córeczkę, niech będzie Agata. No, tego się kuźwa nie spodziewałem. <gasps> I patrzcie, w nowej kołysce się w ogóle pojawiła. Fun fact, bo małe dzieci też jakby przeszły overhaul, że tak powiem. Teraz mają mnóstwo rodzajów skóry. Jak widać też są bardziej dopieszczone, że tak powiem. Więcej detali mają. To można zauważyć. Przejścia między... Patrzcie, teraz tak, a teraz kołysz. Widzicie? I ona nie odkłada, tylko jakby ona robi to jedno po drugim, cały czas trzymając to dziecko na rękach.
Oh, Yumbala.
Przeniosłem się na chwilę do świrów, ponieważ chcę wam pokazać nową rzecz związaną z umiejętnościami. Już wam jedną pokazałem, tak off-topowo, ale tutaj pokażę wam teraz kolejną, ponieważ jak wiecie, dzieci mają jakby swoje umiejętności, tak? Nie do końca. Ha! Teraz to widzicie w 100%, że te umiejętności są jakby rozdzielone. Jest umiejętność pianina i umiejętność... Tu się w tą stronę się powinienem patrzeć. <laughs> Jest kreatywność, jest pianino. Kreatywność wzrasta szybciej niż pianino, no bo tak to jest zrobione, że jakby, i w sumie fajnie mi się podoba, bo wtedy dzieciaki jakby wchodząc w etap nastolatka już by miały wszystkie umiejętności na poziomie 10, nie? A to się mija z celem. I to się tyczy dosłownie każdej umiejętności, jaka tutaj jest. Na przykład leć grać w szachy. No to też się powinno... O, i umysłowe, i logika, jak widzicie, wskoczyło. Standardowo umysłowe rosną szybciej, logika trochę wolniej. No i moi drodzy, to byłoby na tyle w tej aktualizacji. Kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Buziole dla was i oczywiście dla Electronic Arts, które udostępniło mi tą wczesną wersję gry. I co? Jutro też aktualizacja, więc nie mogę się doczekać, aż wy będziecie mogli w to zagrać i zobaczyć, jak te dzieciaki, jak te niemowlęta w ogóle działają. Ja jestem po prostu in tears. Mój matczyny instynkt się we mnie odzywa. Aktualizacja bardzo fajna, mi się podoba, ja jestem zadowolony z tego i z tych umiejętności, i z niemowląt. I też oczywiście jakby z znamion i z rozstępów i z blizn, które doszły w Create a Sim. To na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Buziole. Zapraszam na moje social media, które są podane w opisie. Co? Do następnego. Bye!